Wieża Philips TAM4205 oferuje wysoką jakość dźwięku, a także stylowy wygląd, który dopasuje się do wystroju większości wnętrz. To urządzenie stanowi świetny wybór do różnego rodzaju pomieszczeń, zarówno dużych, otwartych przestrzeni, jak i niewielkich sypialni. Maksymalna moc wyjściowa wieży wynosi 60 W. To sprawia, że dźwięki charakteryzują się optymalną głośnością także we większych salonach czy otwartych przestrzeniach. Sam wybierz, czy chcesz słuchać muzyki z płyty CD, nośnika danych, który można połączyć z wieżą za pośrednictwem wejścia USB, czy może masz ochotę na radio FM. Tak szeroki wybór możliwości sprawia, że urządzenie będzie doskonałym wyborem dla wielu osób bez względu na preferencje, jeśli chodzi o źródło muzyki. Port USB może służyć nie tylko do podłączania zewnętrznych źródeł muzyki, ale również ich ładowania. Podłączony do wieży smartfon zapewni dostęp do Twojej ulubionej muzyki, a jednocześnie zostanie naładowany. Wieża daje możliwość odtwarzania muzyki z nośników podłączanych do urządzenia za pośrednictwem portu USB, ale nie tylko. Dodatkowo istnieje także opcja łączenia się z innymi urządzeniami bezprzewodowo za pośrednictwem technologii Bluetooth. Wieża Philips TAM4205 jest wyposażona w cyfrową korekcję dźwięku. Dzięki niej możliwy jest wybór ustawień pod określony rodzaj muzyki i tym samym uzyskać odpowiedni balans dźwięku dostosowany do aktualnie słuchanego gatunku muzycznego. To pozwoli Ci czerpać jeszcze większą przyjemność ze słuchania ulubionych utworów. W urządzeniu zastosowano połączenie portów głośników niskotonowych, wysokotonowych oraz BassReflex. Dzięki temu wieża zapewnia optymalną jakość i czystość dźwięku, a także wyjątkowo dobrą głębię basów. Wieża Philips TAM4205 wyróżnia się bogatym dźwiękiem, a także wieloma możliwościami, jeśli chodzi o wybór źródła odtwarzania muzyki. Niewielki rozmiar urządzenia to jego dodatkowa zaleta, dzięki której zmieścisz wieżę także w niedużych pokojach.